Serdecznie na dziewiątym już turnieju wsi gminy Gizałki. W tym roku reprezentacje składają się z ośmiu osób plus kapitan. Do turnieju wsi zgłosiło się dziesięć miejscowości. Pierwotnie było dwanaście, natomiast dwie zrezygnowały i mamy dziesięć drużyn. Przewidzianych jest siedem konkurencji, w których będą brały udział nasze reprezentacje. Szanowni Państwo, jest to już, jak powiedziałem wcześniej, dziewiąty turniej wsi. Cieszy on się dużym zainteresowaniem. Natomiast ciekawe jest to, że żaden z zawodników nie zna konkurencji, jakie będą. I to jest chyba najciekawsze w tym wszystkim. Oni tutaj są wylosowani spośród mieszkańców poszczególnych miejscowości, wybrani, ale do tej chwili nie wiedzą nic. Jakie będą konkurencje, nie potrafili się do tego specjalnie przygotować i to jest chyba najciekawsze. Sędziować będą trzy osoby, pani Arleta Kaźmierska, pan Łukasz Osman i pan Michał Bus. Po mojej lewej stronie stoją na początku korowodu. Szanowni Państwo, są nagrody finansowe przewidziane i mam nadzieję, że rywalizacja będzie dobra, będzie śmiesznie, wesoło, wszyscy będziemy się dobrze bawili, bo to jest najważniejsze. Życzę udanej rywalizacji i szanowni Państwo, turniej wsi gminy Gizałki uważam za otwarty.